Tej gry tak mi szkoda. Przybyła zaniedbana przez dział marketingowy Square Enixa, trochę kopii sprzedała i tyle się o niej słyszało. A jako sequel do oryginalnego, świetnego The World Ends With You, Neo odwala kawał równie solidnej roboty. Przeskok na pełne trzy D pozwolił choćby na przedstawienie Shibuyi w bardzo krzywym, mega stylowym zwierciadle, a także na walki, w jakich po części można jednocześnie sterować ruchami trzech postaci, a może nawet i czterech. Pięciu? Sześciu? Cholipka! A tak to oferuje tyle dobroci co poprzednik. Wyrazistych bohaterów, którzy pomagają przebić nam się przez tę czasem mącącą w głowie fabułę, jeden z najbardziej odlotowych soundtracków zawartych w grze wideo oraz niemałe opcje dostosowywania poziomu trudności do naszych potrzeb. To jest także przykład gry, która doskonale rozumie, jak fani pierwszej części długo łaknęli czegoś więcej i szczególnie w ostatnich swoich aktach usuwa wszelką subtelność, aby tychże fanów obsłużyć. I nie wiem jak dla was, ale dla mnie sposób, w jaki to zrobiła, był niesamowicie cieszący.